Pierwszy sposób, w jaki pokonuje taki opór, to jest w ogóle zrozumienie, z czego on wynika. No bo jeżeli ktoś mówi, że A I zastąpi mnie w pracy, to najczęściej w ogóle nie ma podstaw, nie wie, jak generatywna sztuczna inteligencja działa. A więc to, co pierwsze powinieneś zrobić i co dzieje się też w czasie tego kursu, który oglądasz, to jest edukacja w zakresie generatywnej sztucznej inteligencji, w zakresie tego, jak ona działa, jakie na dzisiaj ma możliwości i w jaki sposób w przyszłości prawdopodobnie te możliwości zostaną rozwinięte. Więc pierwszym sposobem jest edukacja, ale edukacja, która pokazuje zarówno sferę logiczną, jak i sferę emocjonalną. Ale jeżeli słyszę tezę, jeżeli słyszę pewien opór, że A I zastąpi mnie w pracy, to jest to naturalna rzecz, naturalny strach przed nieznanym. Boimy się tego, co nieznane. Więc to, co Ci rekomenduję, to jest edukacja i wyjaśnienie pewnej logiki. Jak wygląda ta logika? Jak ja często tłumaczę, e, dlaczego A I tak szybko nie zastąpi nas w pracy. Po pierwsze, gdy spojrzysz na dwie ostatnie rewolucje przemysłowe, które się wydarzyły, czyli mam na myśli no właśnie rewolucję przemysłową i rewolucję informacyjną, informatyczną, różnie jest nazywana, to jak rzucisz okiem na to, co było podstawowym wynalazkiem, weźmy to w duży cudzysłów, rewolucji przemysłowej, to tym podstawowym wynalazkiem rewolucji przemysłowej była zautomatyzowana linia produkcyjna. A więc jeżeli ludzie wcześniej chcieli produkować na przykład więcej samochodów, a nie było jeszcze zautomatyzowanej linii produkcyjnej, no to musieli zatrudnić więcej osób, które będzie te samochody składać. Czyli w pewnym sensie ograniczeniem rozwoju ludzkości, ograniczeniem rozwoju biznesu była siła ludzkich mięśni. Był ten hardware na poziomie biologii. Rozwiązaniem był hardware w postaci zautomatyzowanej linii produkcyjnej. Czyli na poziomie hardware'u zautomatyzowana linia produkcyjna pokonała ograniczenia ludzi. I pamiętaj, że na początkach rewolucji przemysłowej ludzie też niszczyli maszyny, bo bali się, że zastąpią ich w pracy. W kontekście rewolucji informacyjnej, tak jak ty i ja na poziomie merytorycznym jesteśmy w stanie robić tak naprawdę jedną rzecz, oczywiście nie wchodząc tu w aspekty neurobiologiczne, tak algorytmy, procesory kwantowe są w stanie nawet w trzydzieści minut, niektóre badania tak mówią, zrobić rzeczy takie jak przeciętny komputer w trzydzieści lat. Tryliony obliczeń algorytmów robione w ułamku sekundy. Czyli w rewolucji informacyjnej ograniczeniem stał się nasz umysł, software umysłowy. Rozwiązaniem software, ale technologiczny. I tutaj też mamy na myśli generatywną sztuczną inteligencję.